Ja chciałbym rozpocząć te podziękowania i podziękować za te siedem lat pełne radości. Dziękuję za ten uśmiech i radość. One nam zawsze towarzyszyły. Były też oczywiście zmagania, były pewne małe jakieś trudności, ale to naprawdę maleńkie. Dlatego też był to piękny okres czasu, bynajmniej dla mnie jako proboszcza. Za sprawowane Eucharystie, za wszystkie sakramenty, które tutaj były i Twoim udziałem, i wiernych, serdecznie dziękuję. Za ten czas poświęcony dla dzieci, dla młodzieży, dla starszych, chorych, dla potrzebujących. To szkolne, szkolno-parafialne choćby koło Caritas, ale nie tylko. I osoby, które nie były zauważalne do tej pory przez Ciebie, były zauważone. To nie było nagłaśnianie nawet i z tego miejsca. Sam Bóg to zapisuje i ksiądz Tomasz w swoim sercu. Za ożywienie naszej wspólnoty parafialnej, za prowadzenie grup parafialnych, za te liczne inicjatywy. Gdybyśmy je zaczęli tu wymieniać, to pozostanie po prostu w kronice dla potomnych, a my wszystkie Twoje poczynania widzieliśmy, docenialiśmy, bardzo często podziwialiśmy za pomysły. Ja tylko wspomnę to koło misyjne, które u nas działa. Dziś tak trudno zachęcić naprawdę w parafiach, o czym wiem, zebrań księży dziekanów do grup misyjnych. W naszym, naszej wspólnocie udało się to. Ponad zdaje się dwadzieścia pięć rodzin w tej chwili mamy, które opiekują się tymi dziećmi, które zostały adoptowane przez dane rodziny. To tylko dla przykładu jedna działalność, która ożywiła znacznie nasz Kościół Lubranicki w stosunku do Kościoła całego powszechnego. Trzeba podkreślić całą spuściznę i tę materialną, ale przede wszystkim duchową, te wspaniałe, piękne kazania. Pozostaniesz w naszej pamięci, przecież nic się nie kończy, do Lipna nie jest daleko. Zapewne będziesz nas odwiedzał. Nie w tym roku, ale w przyszłym, za dwa zaprosimy, jak doczekamy, czy to na rekolekcję, czy na odpust, abyś się nam pokazał, może już wtedy jako proboszcz. Masz dwanaście lat kapłaństwa, ale ksiądz biskup w różnym wieku posyła kapłanów na probostwo. Ja mogłem się przekonać przez te siedem lat naprawdę, że już mógłbyś nawet zostać proboszczem w Lubrańcu, gdyby nie moja może skromna osoba. Tak to już by wszystko było.
Życzę owoców w kolejnej parafii. Miejmy nadzieję, że to będzie już ta ostatnia przed probostwem. Szczęść Boże. Proszę teraz bardzo serdecznie parafian, którzy też chcą coś powiedzieć przez duże zapewne C wielkie, złożyć swoje podziękowanie.
Drogi księże Tomaszu, byłeś z nami przez siedem lat. Pracowałeś z nami i nad nami. Może nie widzisz efektów swojej pracy, bo jesteśmy ludem o twardym karku. Ale gdy tylko Duch Święty powieje, to i w nas zapali się płomień wiary, nadziei i miłości. Przez te siedem lat uczyłeś nas wielu rzeczy. Ksiądz proboszcz wymieniał, ale ja też wspomnę o kilku sprawach. Założyłeś międzyszkolne koło Caritas i w ten sposób uwrażliwiałeś nasze sumienia na ubogich. Nie tylko tych obok nas, ale też i w dalekiej Afryce. To dla tamtych dzieci organizowałeś paczki i propagowałeś adopcję na odległość. Były też kremówki papieskie, które oprócz tego, że nam sprawiały radość, to jeszcze wspomagały potrzebujących. To o miłosierdziu, ale przecież działałeś też na innych polach. Zabierałeś nas, dorosłych i ministrantów, w góry, gdzie oprócz strawy duchowej zapewniałeś nam rekreację na tatrzańskich szlakach. Pokazałeś nam, jak się robi dywany z kwiatów na Boże Ciało. W kręgu biblijnym tłumaczyłeś nam, jak rozumieć Pismo Święte. Na rekolekcjach, dniach skupienia i nabożeństwach Dotknij Jezusa przybliżałeś nam Boga i uczyłeś, jak wchodzić z Nim w relacje.
Pokazałeś również, że w czasie pandemii też możemy uczestniczyć we mszy świętej w naszym kościele parafialnym dzięki transmisjom internetowym. I wiele, wiele innych rzeczy robiłeś. Nie będę wszystkich wymieniać, ale o jednym muszę, o pięknych dekoracjach. Za wszystko to, księże Tomaszu, bardzo, bardzo Ci dziękujemy i jesteśmy wdzięczni. Bo kto tylko chciał, mógł z Twoją pomocą rozwijać relacje z Jezusem. Za to wszystko Ci dziękujemy. Nie będę ukrywać, że jest nam smutno, że odchodzisz. I będzie nam Ciebie brakowało, bo wrosłeś w naszą wspólnotę parafialną. Chcielibyśmy, żebyś zapamiętał dobre chwile z Lubrańca, a za wszystkie złe, które też pewnie były, przepraszamy. Pamiętaj, że zostawiasz tu swoich przyjaciół i drzwi naszych domów i naszych serc są dla Ciebie zawsze otwarte. Jak będziesz przejeżdżał niedaleko Lubrańca, to koniecznie nas odwiedź. Niech Cię Pan Bóg błogosławi, a Maryja niech będzie przewodniczką i opiekunką. Szczęść Boże.
Kochany księże Tomaszu, nasz duszpasterzu, przewodniku.
Przyjacielu i kolego z pracy. Z łzami w oczach i ze smutkiem w sercu żegnamy się z Tobą, ale nie na zawsze, na, na trochę. Mamy taką nadzieję i my na pewno o Tobie nie zapomnimy, bo Ciebie się po prostu nie da zapomnieć. I mamy taką cichą nadzieję, że i Ty o nas nie zapomnisz. I żeby Ci troszeczkę w tym pomóc, to ofiarowujemy Ci taki prezent, ekspres do kawy. I za każdym razem, kiedy będziesz parzył sobie kawę, wspominaj o nas. Pamiętaj, że tu jesteśmy i na Ciebie czekamy. Na wizytę. To kiedyś przyjedziemy na tę kawę. Szczęść Boże.
Byśmy się godzinie do szesnastej.
Drogi księdzu Tomaszu, jest nam bardzo przykro, że po siedmiu latach, kiedy zdążyliśmy się już poznać i mogąc docenić księdza pracę w parafii, musimy się rozstać. Nawet trudno. Każdy człowiek otrzymuje od Boga jakieś zdolności do wykonywania swej pracy, ale Pan Bóg wyjątkowo obdarzył księdza wieloma zaletami, na przykład głos, ładnie ksiądz śpiewa, przez, mówi, przekazuje nam prawdy wiary przez wartościowe kazania. Poza tym cechuje księdza pracowitość i wielkie poczucie estetyki. Mogliśmy tego doświadczyć. Na każdą większą uroczystość Kościół był pięknie udekorowany. Stale było coś nowego i tu dziękujemy księdzu proboszczowi, że nie tylko, że pozwalał na, ale wspierał w tych pomysłach. Pamiętamy wszyscy, jak byliśmy zaskoczeni i oczarowani dywanami kwiatowymi na Boże Ciało, a także dekoracjami na każdą Wielkanoc. Zawsze była inna. Poza tym cechuje księdza zdolność organizacji. Mogą powiedzieć o tym ci, co uczestniczyli w pielgrzymkach i wycieczkach. Przez swą pomysłowość wnosił ksiądz stale coś nowego do naszego kościoła. Dzięki zapobiegliwości, patrząc na zniszczone figurki do szopki betlejemskiej, Trzeba trochę z mocą pomocą dotarł ksiądz do mojej córki, która uzupełniła brakujące figurkom części ciała i szat, poza tym pomalowała w kolorach, jakie pamiętała z dzieciństwa. Praca ta sprawiała córce wielką przyjemność, a figurki zapewne będą służyć jeszcze przez wiele lat naszemu kościołowi. Córka odświeżyła też figurę Pana Jezusa do grobu pańskiego. Ja osobiście jestem wdzięczna. Pod koniec swojego życia dzięki księdzu namalowałam kilka obrazów do kościoła, do kościółka Świętej Anny, dwa do domów opieki społecznej. Za to bardzo, bardzo dziękuję. Pozostaje, pozostając, rozstając się życzymy, dobry Bóg dał księdzu dużo siły i zdrowia, by w nowej parafii był tak doceniany jak w naszej. Poza tym życzymy błogosławieństwa Bożego na każdy dzień. Ja nie mam żadnego kwiatka dla księdza, tak, ale przepraszam, ksiądz, żeby pamiętał o nas, namalowałam księdzu złote jajko i napisałam <clears throat> księdzu Tomaszowi na pamiątkę pobytu w Lubrańcu. I kiedykolwiek ksiądz będzie to jajko miał między swymi pisankami, musi pamiętać o Lubrańcu.
Bym prosił, żebyście jeszcze usiedli na moment, dosłownie na trzy minuty. Na swoim obrazku prymicyjnym napisałem słowa: nie umiem, nie inaczej było, inaczej. Czym się Panu odpłacę za wszystko, co mi wyświadczył? Podniosę kielich zbawienia i wezmę imienia Pańskiego. A podczas prymicji powiedziałem Panu Bogu: nie umiem dziękować Ci, Panie, bo małe są moje słowa. Zechciej przyjąć moje milczenie i naucz mnie życiem dziękować. Po siedmiu latach w Lubrańcu chcę powiedzieć Panu Bogu to samo. Dziękuję Ci, Panie, za każdego człowieka. Za księdza proboszcza, który był ojcem, bratem, przyjacielem. Za cztery lata wspólnego, wspólnej pracy z księdzem Krzysztofem. Księdzu Krzysztofowi też dziękuję.
Za każdą osobę spotkaną. Nie chcę wymieniać tutaj z imienia i nazwiska, bo kogoś pominę i będzie obrażony i na kawę nie przyjedzie do Lipna. Ja dziękuję księdzu biskupowi, który mnie przyjął, wysłuchał, zrozumiał i sprawił, że jestem w Lipnie. Dziękuję za sakramenty święte, za natchnienie Ducha Świętego, za tych ludzi, których spotkałem i którzy są już po drugiej stronie, bo w Lubrańcu przy mnie odeszła jedna osoba. Dziękuję za tych, którzy przychodzili z problemami, z radościami, za każdą spowiedź. Ja się w tym kościele też spowiadałem. Za wszystko Ci, Panie, dziękuję. Jeszcze nie skończyłem. Wchodząc po schodach życia, czasem przychodzi ta pokusa zatrzymania i zobaczenia, co zostało za plecami. I wtedy widzę te wszystkie schody, które doprowadziły mnie do tego momentu, gdzie jestem teraz. Te większe, które wymagały większego wysiłku i te, które ułatwiały szlak, jakby same pchając ku górze. Widzę te, na których wylałem morze łez oraz te, na których uśmiech był szeroki od ucha do ucha, a śmiech słyszę po dziś. Widzę tych ludzi dobrych, którzy po prostu byli, podali rękę, obdarzyli dobrym słowem i tych, którzy sprawili, że zabolało. Wybaczyłem im po kapłańsku. Widzę swoje decyzje, zarówno te, z których jestem dumny, jak i te, które do dziś wzbudzają wstyd. Widzę ogrom odgałęzień, na których mogłem wejść, ale nie skorzystałem. Choć czasem pytam, co by było, gdyby.
Każde życie to droga pod górę. Nie zawsze przyjemna, ale każde wchodzenie pod górę kształtuje człowieka. Nie wiem, gdzie będę za trzy schody, ale najważniejsze to być szczerym ze sobą i żyć tak, aby być szczęśliwym i innym pomagać zdobywać szczęście. Kto jest tym szczęściem? Tylko Pan Bóg. Czy żałuję? Tak. Wielu rzeczy żałuję, ale gdyby nie one dziś, pewnie nie byłbym tym samym człowiekiem. Czy dziękuję? Tak. Wielokrotnie, bo mam komu i za co, a Pan Bóg jest na czele tej wdzięczności. Czy marzę i planuję? Codziennie, bo z marzeń złożone jest życie. Chcę Wam powiedzieć trzy słowa na koniec. Dziękuję za wszystko. Przepraszam za zło i proszę o modlitwę. Szczęść Boże.
Niech księdzu Tomaszowi i nam wszystkim zebranym błogosławi Bóg. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Kochani, wychodząc z kościoła, dla każdego czeka słodka niespodzianka, cukierek. Jak zabraknie ministrantom, przyjdą, dosypiemy i każdy niech się poczęstuje. Smacznego.
Dziękując Bogu za siedem lat pracy księdza Tomasza w naszej wspólnocie, prosimy przez ręce Maryi o dalsze Boże błogosławieństwo pod Twoją obronę. Uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj. Matko Kościoła, Królowa Apostołów, Królowo Polski.